Cześć, z tej strony Arek Jóźwiak i jak co czwartek zapraszam na Krypto Czwartek, czyli nasze szybkie podsumowanie bieżącej sytuacji na rynku wirtualnych aktywów, a przyznać trzeba, że szczególnie te ostatnie dni przebiegły tutaj bardzo, bardzo pozytywnie. W trakcie wczorajszego handlu Bitcoin przełamał granicę stu siedemnastu tysięcy dolarów za sztukę, aktualnie kosztuje sto osiemnaście tysięcy czterysta, co oznacza, że jest to najwyższy pułap, najwyższa wartość od mm, siedemnastego sierpnia bieżącego roku. Na uwagę z technicznego punktu widzenia zasługuje jednak przede wszystkim to, że przełamane zostały wierzchołki z dwudziestego drugiego sierpnia oraz z osiemnastego września i to bardzo pozytywna informacja, bo pokonanie jednego technicznego poziomu oporu w naturalny sposób może napędzać dalszą zwyżkę w kierunku kolejnego oporu. Tym samym można odnieść wrażenie, że obserwowana od połowy sierpnia korekta spadkowa powoli dobiega końca, a sam Bitcoin i rynek kryptowalut jest na dobrej drodze do tego, żeby na przestrzeni kolejnych dni, a być może nawet i tygodni, czy idąc dalej, kto wie, miesięcy, kontynuować rajd wzrostowy, wybijając tym samym nowe A T H. Przypomnijmy, do tej pory te historyczne szczyty na Bitcoinie uplasowane zostały nieco powyżej pułapu stu dwudziestu czterech tysięcy dolarów, więc do tego miejsca jeszcze kilka tysięcy nam brakuje. Natomiast jeżeli nie wydarzy się nagle nic niespodziewanie złego, no to tu jak najbardziej moglibyśmy oczekiwać, że te wzrosty będą kontynuowane. Trochę jednak nam się plany pozmieniały i jeszcze do niedawna zakładaliśmy, że najważniejszymi wydarzeniami tego tygodnia będą publikacje istotnych raportów z amerykańskiego rynku pracy. I jeden taki raport rzeczywiście wczoraj został opublikowany przez Instytut A D P. To jest raport, który zobrazował nam zmianę zatrudnienia w sektorze prywatnym w Stanach Zjednoczonych i on bardzo często postrzegany jest jako taki swego rodzaju prognostyk przed piątkowym raportem Non-Farm Payrolls publikowanym przez Biuro Statystyki Pracy, czyli B L S. No i teraz ten wczorajszy raport wypadł bardzo źle, dlatego że odczyt z poprzedniego miesiąca, który wstępnie przed miesiącem został opublikowany w wysokości pięćdziesięciu czterech tysięcy, został zrewidowany do minus trzech tysięcy, czyli już mamy bardzo złe informacje. Do tego wszystkiego wynik z września wyniósł minus trzydzieści dwa tysiące, a konsensus rynkowy zakładał plus pięćdziesiąt dwa tysiące, czyli miejsc pracy w sektorze prywatnym w Stanach Zjednoczonych nie tyle, że nie przybyło, ich wręcz ubyło. I w treści samego raportu też E, osoby związane z A D P wskazują, że no to ochłodzenie na rynku pracy jest widoczne, a przedsiębiorcy coraz ostrożniej podchodzą do kwestii zwiększania zatrudnienia i tworzenia nowych miejsc pracy, co na pierwszy rzut oka wydaje się tragicznym prognostykiem przed piątkowym raportem B L S-u. No ale właśnie, pytanie, czy my w piątek raport B L S-u poznamy, bo wiele wskazuje na to, że poznać go nie możemy, w sensie możemy go nie poznać i to wynika przede wszystkim z zamknięcia rządu w Stanach Zjednoczonych. Po raz pierwszy od siedmiu lat, od dwa tysiące osiemnastego roku mamy shutdown, czyli amerykański rząd, amerykańska administracja nie funkcjonuje, dlatego że republikanie i demokraci nie dogadali się w kwestii, w kwestii budżetu i nie wiemy, jak długo ten stan będzie funkcjonował. Donald Trump zapowiada, że wykorzysta tę okazję do tego, żeby zwolnić cały szereg administracji amerykańskiej, więc to w naturalny sposób może doprowadzić do nawet wzrostu bezrobocia. Natomiast jeżeli chodzi o ten rynek pracy i te słabe dane Instytutu A D P, nawet jeżeli one rzeczywiście znajdą swoje odzwierciedlenie również w danych opublikowanych przez B L S, może nie w tym tygodniu, może za tydzień, zobaczymy, kiedy amerykański rząd, admi-, amerykańska administracja wznowi działalność, wznowi pracę, prędzej czy później ten raport ujrzy światło dzienne i my go poznamy. Jeżeli okazałoby się, że te dane są tak tragiczne, jak wynikałoby to z tego raportu A D P, no to jest to jasny sygnał i konkretne wskazanie dla Rezerwy Federalnej, że stopy procentowe trzeba będzie dalej obniżać, a to w naturalny sposób może wywierać presję na potencjalnie nawet dwie kolejne obniżki stóp procentowych przed końcem tego roku, co w konsekwencji mogłoby wspierać wzrost apetytu na ryzyko, bo wraz z obniżkami stóp procentowych spada oprocentowanie depozytów, więc środki trzymane na kontach oszczędnościowych, lokatach czy nawet na rynku obligacji być może nie będą już tak atrakcyjne. No i przy równoczesnym wzroście inflacji konsumenckiej, co w Stanach Zjednoczonych ma aktualnie miejsce, może okazać się, że tego typu instrumenty nie są w stanie zabezpieczyć majątku Amerykanów przed utratą wartości wskutek właśnie rosnącej inflacji, tym samym skłaniając ich do migracji tego kapitału na, do aktywów bardziej ryzykownych, takich jak akcje czy też kryptowaluty, co poniekąd może napędzać wzrosty na Wall Street oraz właśnie na, na Bitcoinie, na Ethereum, Ether. Jak sobie spojrzymy na wykres, też w ostatnim czasie radzi sobie bardzo dobrze. W ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin pięć przecinek sześć procent w górę, X R P cztery procent w górę, Solana prawie sześć procent, Doge dziewięć i pół procent, Litecoin prawie jedenaście procent, Cardano siedem procent, więc naprawdę potężne wzrosty na Zcashu prawie sześćdziesiąt pięć procent w ciągu zaledwie dwudziestu czterech godzin. Jeżeli chodzi natomiast o samo Ethereum, tutaj warto zwrócić uwagę, że odbicie już kilka dni temu pojawiło się w granicy horyzontalnego wsparcia w rejonie trzech tysięcy ośmiuset pięćdziesięciu dolarów. To jest ten pułap, przy którym zatrzymały się wzrosty w drugiej połowie lipca bieżącego roku, następnie zatrzymały się tam spadki w drugiej połowie września. Natomiast wczorajsza zwyżka doprowadziła także do przełamania horyzontalnego oporu w rejonie czterech tysięcy dwustu pięćdziesięciu pięciu dolarów. Tym samym Ethereum jest na dobrej drodze do tego, żeby wyrównać sierpniowe wierzchołki, czyli sięgnąć granicy przeszło cztery tysiące osiemset dolarów albo potencjalnie nowego A T H pięć tysięcy dolarów, sześć, siedem. Ciekawe, gdzie ten rajd wzrostowy się zatrzyma, ale póki co sytuacja naprawdę zaczyna wyglądać coraz bardziej optymistycznie i to nie tylko na Bitcoinie, ale również na szerokim rynku kryptowalut. Pojawiły się już takie sugestie, że czwarty kwartał tego roku rozpocznie nam taki prawdziwy altseason, no bo altcoiny nie radziły sobie dobrze. One miały swoje pięć minut i to było takie dosłowne pięć minut, chwilę po wyborach prezydenckich w Stanach Zjednoczonych, czyli prawie rok temu. Natomiast od połowy grudnia mniej więcej większość altcoinów notowała zdecydowane spadki, utrzymując te trendy raczej spadkowe. Być może kolejne dni, kolejne tygodnie przyniosą nam ze sobą jakieś większe ożywienie, większe wzrosty. Natomiast czas pokaże, ile z tych projektów rzeczywiście ożyje, no bo można oczekiwać, że to już nie będzie taki alt sezon jak na przykład w roku dwa tysiące siedemnastym, gdzie rosło prawie wszystko, tylko dalej będziemy mieli projekty, które być może się nie dźwigną i na trend wzrostowy nie wrócą. Jeżeli chodzi o X R P, bardzo ładne odbicie z rejonu dwóch dolarów siedemdziesięciu dwóch, siedemdziesięciu trzech centów. Najbliższy opór to są okolice trzech dolarów i dziesięciu centów, czyli jeszcze jakąś przestrzeń w granicy trzynastu centów do tego najbliższego oporu mamy. Dalej kolejna granica trzy trzydzieści trzy albo nawet trzy sześćdziesiąt i wyżej, więc póki co naprawdę te perspektywy od wczoraj zaczynają wyglądać tutaj coraz, coraz lepiej. Bardzo ładne wzrosty, bardzo cieszy zwyżka Bitcoina. Wczoraj cztery tysiące dwieście dolarów w górę w ciągu zaledwie jednego dnia i to naprawdę rzuca się w oczy, więc w mediach najpewniej znów powróci temat bitcoinowej hossy, która jak najbardziej może być kontynuowana. Przynajmniej czynniki takie stricte fundamentalne, makroekonomiczne jak najbardziej na korzyść potencjalnych wzrostów przemawiają. No i też czekamy na to, aż powróci nam silna dodatnia korelacja pomiędzy Bitcoinem a rynkiem akcji w Stanach Zjednoczonych, no bo amerykańskie indeksy takie jak Dow Jones, Nasdaq czy S and P pięćset rzeczywiście wybijały w ostatnim czasie historyczne szczyty, a Bitcoin te ostatnie tygodnie spędził jednak raczej spadając, może niezbyt dynamicznie i to cieszy, że ten spadek nie był dynamiczny, bo on w głównej mierze prezentował się jako forma potencjalnej, oczywiście kolejnej korekty, tak jak tu mieliśmy korektę, tak jak wcześniej mieliśmy korektę w ubiegłym roku, przecież Bitcoin przez pół roku, od połowy marca do, do prawie połowy września utrzymywał się wewnątrz równoległego kanału spadkowego, tworząc bardzo obszerną korektę, ale w dwudziestym trzecim roku Bitcoin też przez pół roku trzymał się w korekcie. Oczywiście wówczas była to klasyczna konsolidacja, więc te korekty na Bitcoinie potrafią trwać naprawdę całkiem długo, ale można odnieść wrażenie po tych ostatnich wzrostach, że ta korekta powoli dobiega końca i kolejne tygodnie mogą już na rynku wirtualnych aktywów przebiegać zdecydowanie bardziej optymistycznie. Trzeba jednak trzymać rękę na pulsie, zweryfikować, czy jutro rzeczywiście B L S swój raport opublikuje, czy też tego raportu jutro nie poznamy. Jeżeli nie, to być może w przyszłym ro-, w przyszłym tygodniu on zostanie nam przedstawiony. Natomiast korzystając z okazji, chciałem jeszcze tylko tutaj zaprosić Was wszystkich na Invest Cuffs Warsaw już szesnastego siedemnastego października tego roku, czyli za tak naprawdę dwa tygodnie. Odbędzie się pierwsza warszawska edycja konferencji Invest Cuffs, podzielona na pięć ścieżek tematycznych, między innymi jest oczywiście ścieżka Web trzy Verse, więc będzie o blockchainie, będzie o rynku kryptowalut bardzo dużo. Ja będę jednym z prelegentów, będę prowadził tutaj jedną z debaty, natomiast ogólnie wykładów i paneli na temat rynku krypto, blockchain, nowych technologii będzie całkiem sporo, więc zachęcam, bo każdy z Was powinien znaleźć tutaj coś dla siebie i oczywiście jest w ramach konferencji organizowany też konkurs, ale nie ten główny konkurs, którego wyniki poznajemy w marcu, tylko konkurs stricte dla branży Web trzy. Ja zostałem nominowany w kategorii analityk rynku, więc jeżeli tylko uważacie, że te materiały, które co czwartek Wam tutaj dostarczam, są w jakiś sposób wartościowe, merytoryczne, to będzie mi bardzo miło, jeżeli oddacie swój głos właśnie na mnie. Natomiast kategorii konkursowych jest dziesięć, więc zachęcam. Można głosować w jednej, można głosować we wszystkich. Linki do strony i samego wydarzenia, i konkursu wrzucimy Wam oczywiście w opisie czy w przypiętym komentarzu pod tym materiałem. Ja za dziś bardzo serdecznie dziękuję. No i cóż, trzymajmy kciuki, kciuki za hossę na rynku kryptowalut. Kolejny Krypto Czwartek za tydzień punktualnie o godzinie dziesiątej piętnaście. No oraz do zobaczenia szesnastego siedemnastego października w Warszawie.